Dzień dobry, a witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do e, wspólnego udziału w programie Bądźmy Aktywni. Let's Get Active. Kochani, zaczynamy dzisiaj od bardzo prostych ćwiczeń, aktywności na co dzień. Będziecie potrzebować krzesło. Krzesło, na którym proszę usiąść bardzo wygodnie, stopy na podłodze. Siedzimy także prawie na krawędzi, nie na całym krześle, tylko w połowie siedzenia. Sylwetka wyprostowana, klatka piersiowa do przodu, kochani. Um, zaczniemy od ćwiczeń rozluźniających, od ćwiczeń relaksujących, a przede wszystkim o tak bardzo ważnej technice oddychania. Chciałabym, żebyśmy wszyscy zwrócili uwagę, w jaki sposób oddychamy. Um, przede wszystkim, kochani, ważne jest wdychanie powietrza nosem i wydychanie ustami. A także proszę o chwilę koncentracji. Wdychamy powietrze nosem, licząc do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Staramy się ten wdech utrzymać cztery sekundy i głęboki wydech jest też do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujmy razem. Głęboki wdech. Utrzymujemy ten wdech cztery sekundy i wydech, głęboki wydech. Głęboki wdech. I wydech. Jeszcze raz poproszę. Głęboki wdech. Otwieramy nasze płuca. Wyobrażamy sobie, że nasze płuca otwierają się. Chwila, cztery sekundy, trzymamy ten wdech i wydychamy. Głęboki wydech. Jeszcze raz poproszę głęboki wdech. Lekko skręt na lewą stronę, wydech. Głęboki wdech. Powracamy do środka. Głęboki wydech. Głęboki wdech.
Odwracamy się na prawą stronę, wydech. Głęboki wdech. I powracamy do środka, wydech. Bardzo ważne, żebyśmy sobie ćwiczyli tą praktykę ważną wdechu i wydechu. Możemy robić to codziennie, siedząc, chodząc, spacerując, czy nawet oglądając telewizję. Kochani, poproszę o rozluźnienie się naszych ramion. Kilka okrążeń powoli. I osiem razy w odwrotnym kierunku. Raz, cztery i osiem. Wspaniale. Teraz, kochani, proszę złączyć ręce i naciągamy się do przodu. Taki koci grzbiet na siedząco. Ręce w górę, na prawą stronę, do środka, na lewą stronę. Ręce proszę umieścić z tyłu. Sięgamy jak najdalej. Jeżeli ktoś może, jeżeli możemy, to chwytamy się, kochani, poręczy krzesła i naciągamy się tak do przodu. Lewa ręka na krawędzi, na oparciu krzesła. Prawą ręką sięgamy do ramienia. Powtarzamy to samo ćwiczenie na drugą stronę. Prawa ręka jest na oparciu, lewa ręka sięga do ramienia. Jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery. I w odwrotnym kierunku. Dwa, trzy, cztery. Stopy proszę lekko wyciągnąć do przodu. Stawiamy stopy na piętach i sięgamy, każdy w swoim zakresie. Kostek, dotykamy kostek, czubków palców u nóg. Trzy sekundy jest wystarczające. Kochani, prawa noga na lewym kolanie.
I robimy półobrót w lewą stronę. Trzy sekundy. Z powrotem do środka. Lewa noga na prawym kolanku. I robimy śrubkę, półobrót w prawą stronę. Wspaniale. Jeszcze, kochani, trochę jazdy rowerowej. Bez roweru, bez maski. Idziemy do przodu i do tyłu. Zawsze jazda na rowerze do tyłu jest trudniejsza. Prawda? Kochani? Możemy użyć ciężarków do ćwiczeń, albo jeżeli nie mamy, nie wszyscy możemy, możemy, dysponujemy ciężarkami. Mam bardzo prostą metodę. Używamy dwóch butelek wypełnionych wodą. Mogą to być butelki sześćset mililitrowe, litr, litr pięćdziesiąt. Jeżeli nie mamy butelek pustych wypełnionych wodą, zamiast to możemy użyć, kochani, puszek. Puszek wypełnionych pomidorami. Ja akurat mam puszki wypełnione fasolką, prawda? W zależności, czy musimy pamiętać, żeby była taka sama waga, prawda? Ok, pokażę Wam kilka ćwiczeń, kochani, na wzmocnienie mięśni. Siedzimy, kochani, wyprostowani na krzesłach. Trzymamy dwie puszki w rękach i ćwiczymy bajcepy. Na zmianę. Prawy, lewy, sześć, siedem. Poproszę o dwanaście powtórzeń na przemian, kochani. Po prostu trzy sety. To był powiedzmy jeden set. Sekunda odpoczynku, dwie sekundy odpoczynku, następny set. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Teraz, kochani, zrobimy, zawsze proponuję robienie trzech powtórek, trzech setów, dwanaście razy. Pokażę teraz jeden set na bicep. Używamy w tym samym czasie obydwie ręce, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo ważne jest, kochani, ażebyśmy nie spieszyli się. Sześć. Jest tempo. Raz, dwa do góry i raz, dwa do dołu. Osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Wspaniale. To był jeden set. Zachęcam Was do zrobienia jeszcze dwóch setów po dwanaście razy. Następne ćwiczenie, kochani. Trzymamy puszki. Unosimy rękę na wysokości ramienia, na przemian. Prawa, lewa. Trzy, cztery, pięć, sześć. Jesteśmy już w połowie drogi. Siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Oczywiście na początek tych ćwiczeń na y, rozbudowę, na pracę mięśni polecam wszystkim używanie y, mniejszych ciężarków czy mniejszej y, wagi, dopóki nie przyzwyczaimy się. Jeżeli komuś to te ćwiczenia są za, y, powiedzmy, za lekkie, to proszę sobie zmienić na ciężejszy ciężarek. Kochani, nadal jesteśmy, u, siedzimy wygodnie, obydwie stopy odpoczywają, są na podłodze i kochani, na przemian, czyli robimy jeden set, dwanaście powtórzeń, mieliśmy, mieliśmy już na przemian, teraz ręce wznosimy tak w tym samym czasie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jeszcze dwa razy kto może. I ostatni raz. Wspaniale. Kochani, trzymamy obydwie puszki na wysokości przepony brzusznej naszego mostka. Ręce mamy, łokcie przyciśnięte do w pasie. Kochani, pokazuję tylko obydwie strony. I używajmy, kochani, zaczynamy prawą rękę. Raz, lewa, raz, od siebie do siebie, od siebie do siebie. Trzy, Bardzo ważne jest, kochani, żebyśmy siedzieli prosto. Głowa jest do góry, brzuch, mięśnie brzucha są ściągnięte. Kochani, nie chcę, żebyśmy wykonywali takich ruchów, prawda? Całym ciałem, tylko używamy naszych mięśni, dokładnie bicepów. Jeszcze dwa razy. Raz i dwa. Czyli było to na przemian, lewa, prawa ręka, a teraz, kochani, obydwie ręce w tym samym czasie, czyli mamy przy sobie, odciągamy i przyciągamy z powrotem. Zawsze robiąc te ćwiczenie wyobrażam sobie, że to są nasze płuca, czyli nasze płuca są złączone. Głęboki wdech, otwieramy i wydech. Także możemy stosować też technikę poprawnego oddychania. Jeszcze cztery razy. Raz, dwa, trzy i cztery. I zachęcam do zrobienia jeszcze dwóch setów po dziesięć dwanaście razy, prawda? Kochani, siedząc, lekko ramiona mamy przysunięte w ten sposób do podłogi. Stopy stoją wygodnie na podłodze, lekko przychylamy się do przodu, obydwie puszki złączone i robimy taką wagę. Ważymy. Wspaniale to wszystkim wychodzi. Cztery. Pro-, proszę o zrobienie przynajmniej ośmiu razy powtórek tego ćwiczenia. Jeżeli ktoś może więcej, to przynajmniej dwanaście. I zapraszam do trzech setów po dwanaście razy albo chociaż jeden. Prawda? Ok, z powrotem, kochani, wracamy. I teraz użyjemy jedną rękę na zmianę, lewą, prawą, czyli raz z powrotem, na zmianę druga ręka. Bardzo ważne jest, kochani, żebyśmy byli lekko nachyleni do przodu. Ćwiczenia na nasze plecy, shoulder blades. Bardzo ważne, szczególnie jeżeli siedzimy dużo, cały dzień, czy przy biurku, przy stole, prawda? Jeszcze cztery razy. Dwa Trzy. Mam nadzieję, że liczycie, kochani. Ja zawsze byłam do tyłu z matematyką. Chyba cztery, to jest czwarty raz. No wspaniale nam to poszło. Proszę, odkładamy teraz puszki i lekko, kochani, tylko naciągamy nasze łopatki do tyłu i do przodu, kochani, ponieważ używaliśmy plecy, ramiona. Proszę naciągnąć się też, prawa ręka, lewą przyciągamy blisko do siebie. Naciągamy wszystkie nasze mięśnie. Druga strona, lewa ręka, prawą lekko przyciągamy do siebie. Trzy sekundy jest wystarczające. Także puszki możemy zostawić, jeżeli ktoś chce kontynuować z, używając puszki jako ciężarków. Ja wezmę teraz butelki, które są wypełnione wodą. Okay. Możemy nawet pić tą wodę w czasie naszych ćwiczeń, ale pamiętajmy, żeby obydwie butelki miały, y, były wypełnione taką samą ilością y, wody, prawda? Kochani, pokażę teraz Wam ćwiczenie. Będę musiała trochę w inny sposób usiąść, żeby zaprezentować Wam to ćwiczenie. Na tricepy, czyli to są takie y, malutkie mięśnie, najmniejszy mięsień tutaj w naszym okolicy ramienia, który u kobiet jest ze względów hormonalnych też nie zawsze wykształtowany. Ale teraz, kochani, poćwiczymy, może zachęcę, żebyście ćwiczenia te robiły codziennie, ze względu na to, że jest jeszcze zima, która już niedługo minie, będzie wiosna, więc panie zawsze będą chodziły w krótszych rękawkach. Yy, możemy użyć jednej butelki, ja używam dwóch, ale pokażę Wam to ćwiczenie, zaprezentuję z jedną butelką. Unosimy, nie wiem, czy będziecie mnie widzieć dobrze, unosimy w górę, kochani, butelka, ramiona, ramiona są przybliżone bardzo blisko obydwu uszu i tylko lekko zginamy, czyli kochani, tak jakbyśmy mieli ciężarek, podnosimy do góry i z powrotem.
Osiem razy, dziesięć razy do dołu buteleczka i do góry wyprostowane są ręce. Teraz lekko zginamy do dołu, do dołu i do góry. Ważne jest, kochani, zachowanie poprawnej postawy siedząc. Siedząco brzuch, mięśnie brzucha są wcią- wciągnięte. Jeszcze dwa razy. Pokażę Wam, kochani, to samo ćwiczenie, używając, jeżeli ktoś sobie chce dodać większą e, ilość ciężarku, czyli dwie butelki. Kochani, bierzemy je w ten sposób. Ważne, żebyście zawsze byli bezpieczni ćwicząc. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Czyli, kochani, obydwie buteleczki trzymamy w ten sposób. Ręce są blisko, obydwa ram, blisko naszych uszu. I czyli do góry i do dołu. Do góry. Trzy, cztery, do dołu. W górę pięć, do dołu sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. To był jeden set. Zapraszam do zrobienia jeszcze powtórzenia tego ćwiczenia na nasze najmniejsze mięśnie, na tricepy. Trzy, jeszcze dwa sety. Trzy, czyli zawsze pamiętajmy, robimy trzy sety po dziesięć, po osiem, dziesięć, dwanaście razy. Wspaniale, kochani. Co jeszcze? Jeszcze siedzimy wygodnie, wszystkie ćwiczenia demonstrujemy dzisiaj na siedząco, prawda? Żebyśmy przyzwyczaili się i to są ćwiczenia dla każdego, bez względu na kondycję fizyczną, bez względu na wiek, na płeć, a szczególnie, szczególnie polecam i zapraszam wszystkie kobiety do, do ćwiczeń. Wszystkie babcie, mamy, wnuczki, córki, żebyście po prostu były motywacją dla siebie i ćwiczyły wspólnie z nami. Dobrze, kochani, jeszcze raz zrobimy bicepy z butelkami. Był po, na początku jeden set, to jest następny. Czyli butelki są dużo łatwiej do utrzymania w rękach. osiem, dziewięć, dziesięć. To było na zmianę bicepa, teraz raz, dziesięć, dwanaście razy. Kochani, jeszcze raz taką wagę zrobimy, używając butelek. Trzy, cztery. Po angielsku to się nazywa lever. Osiem. Głęboki wdech, wydech. Dziesięć, jedenaście i dwanaście. Wspaniale. Kochani, um, to byłoby tak na krótko, na szybko, na e, takie szybkie dzisiejsze ćwiczenia e, z nami na e, nasze mięśnie, na wzmocnienie, na szybko mięśni. Używaliśmy dzisiaj butelek do wody i puszek, kochani, którzy na pewno każdy z nas ma puszki w spiżarni. Ja używałam puszki wypełnione fasolką, prawda? Po ćwiczeniach możemy zrobić sobie jakiś dobry lunch czy obiad z tej fasolki, ale możemy używać puszki wypełnione pomidorami, prawda? No czymkolwiek, po prostu y, użyjmy trochę wyobraźni, bo nie wiem, nie każdy z nas dysponuje y, ciężarkami do ćwiczeń y, w domu, także nie musimy wychodzić od razu i biegnąć do sklepu i kupić sobie ciężarki, prawda? Jeżeli ktoś chce, no to oczywiście, dlaczego nie, prawda? Ale użyjmy to, co mamy w domu, a przede wszystkim musimy mieć motywację, prawda? Motywujemy siebie nawzajem. Ja postaram się Was motywować i zaprosić do y, takich regularnych ćwiczeń ze mną, a Wy, kochani, będziecie dla mnie motywacją i już jesteście niesamowitą motywacją przez to, że y, bierzecie udział w tych ćwiczeniach. Na zakończenie, kochani, jeszcze na tak szybkie wyluzowanie się, bowiem zawsze przed tymi ćwiczeniami mamy roz-, rozgrzewkę i musimy zakończyć ćwiczenia tak regulująco, na, relaksująco, na, na, na po prostu na rozluźnienie się. Także, kochani, dzisiaj y, ćwiczyliśmy nasze, zaczęliśmy ćwiczyć, używać nasze mięśnie w górnej części ciała, bicep, tricep. Także chciałabym tylko rozluźnić trochę te mięśnie, kochani. Także poproszę wszystkich do takiej końcowej Wyluzowania się, kilka rozciągnięć. Ręce rozszerzamy, ramiona i do tyłu odpychamy się, kochani. Prawa ręka na prawym kolanie, lewa ręka sięga jak najdalej w prawą stronę. Hello, hello, cześć, cześć, możemy powiedzieć do wszystkich. Głęboki wdech i wydech, to samo ćwiczenie. Lewa ręka odpoczywa na prawym kolanie, a prawa ręka sięga jak najdalej na lewą stronę. Rozciągniemy się jeszcze obydwie ręce tak w górę, sięgamy, sięgamy jak najwyżej sufitu, na lewą stronę, do środeczka, wysoko w górę, na prawą stronę, do środeczka, kochani. Ramionka, raz, krążenie, trzy, w drugą stronę odkręcamy ramionka, dwa, trzy, kochani. Bierzemy głęboki wdech, górę, wydech, w dół. Głęboki wdech, raz, dwa, trzy, cztery, w górę. Chwilę trzymamy ten wdech. Głęboki wydech w dół. Głęboki wdech. W górę. Cztery sekundy i wydech. W dół. Na zakończenie, kochani, każdy siebie obejmie. Na koniec obejmujemy się, bowiem teraz w kowidzie, w wirusie nie możemy obejmować się nawzajem. Także każdy siebie mocno ukocha, pokocha siebie, tak, tak, bardzo dobrze. Na drugą stronę ukochajmy się. Każdy siebie bardzo kocha, kochani. I życzę wszystkim cudownego dnia, a przede wszystkim cudownych, wspaniałych ćwiczeń w domu, kochani, we własnym, prywatnym miejscu i życzę dużo, dużo dobrego zdrowia, humoru i zapraszam na następne ćwiczenia, na ciąg dalszy. Dziękuję ślicznie.